Pewnego dnia, gdy z nieba zaczęły spadać te dziwne karty, zmieniło się całe moje życie. Na początku wydawały się być nieszkodliwe, więc razem z przyjaciółmi wymyśliliśmy pewną grę. I wtedy okazało się, że to nie są zwykłe karty. Zawierają w sobie niezwykłą moc pochodzącą z innego świata. Nazywam się Dan i razem z przyjaciółmi Runo, Marucho, Julie, mistrzem nad mistrzami Shunem i Alice jesteśmy młodymi wojownikami Bakugan! Bakugan! Jeden cel, dwa światy!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, moc sobie wielką masz. Świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Bakugan Młodzi Wojownicy! Przyjaciele na wieki!
Jaki interesujący Bakugan. Wydaje mi się, że nie mam jeszcze czegoś takiego. A więc bardzo chciałbym dodać cię do kolekcji Klausa von Herzen. <laughs>
O, tak.
O, jestem wykończona.
Rety, szukaliśmy już wszędzie i wciąż nie mamy nic.
Zastanawiam się, czy w ogóle uda nam się znaleźć moc nieskończoności.
Ach, mam już tego dość!
Spokojnie, nie denerwuj się, Dan.
Julie, wszyscy się denerwujemy.
Ale nie jesteśmy niedojrzali emocjonalnie. Kiedy coś idzie nie tak, jemu odbija.
O co ci chodzi? Musimy znaleźć to coś, zanim będzie za późno.
Uspokój się, Dan.
On ma rację. Musimy się bardziej postarać. Prawda, Tigrero?
Też tak myślę.
Ach, to wszystko doprowadza mnie do szału.
O, jesteś strasznie niecierpliwy.
Wszyscy wyglądają na nieźle przybitych, no nie?
Co racja, to racja.
Hej, czekajcie!
Co, zostawiłeś coś na gazie?
Nie, ale dobry obiad mógłby nam wszystkim poprawić humor.
O wy, którzy gotujecie, bądźcie pozdrowieni! Nie chwaląc się, trochę się znam na gotowaniu. Jestem do waszej dyspozycji.
Wiedziałem, że możemy na ciebie liczyć. Kuchnia będzie naszym polem bitwy. Zaczynamy!
Do garu! Najpierw pokroimy trochę cebulki. Potem roztrzepiemy dwa jajka, najlepsze wiejskie. Kawałek ośmiornicy dla niepowtarzalnego smaku i voilà!
No chodźcie, nie wstydźcie się, najlepiej smakują na ciepło.
Wygląda super!
O, uwielbiam takoyaki!
Takoyaki?
To coś w rodzaju małych hamburgerów po japońsku. One są naprawdę przepyszne, uwierzcie mi!
Chyba wolę zwykłe hamburgery bez ośmiornicy. <laughs> Może jestem dziwna?
Gdzie nauczyliście się tak gotować?
Oglądamy razem programy o gotowaniu. Są bardzo inspirujące.
A zdradzicie mi wasz przepis?
Niestety, to nasz mały sekret. No i jeszcze 30 tysięcy innych widzów.
Cóż, raz kozie śmierć.
Wiecie co? To jest pyszne!
Coś ty!
Chrupiąca panierka na zewnątrz, miękkie i delikatne kawałki ośmiornicy w środku, razem tworzą naprawdę pyszną całość.
Chyba nam się udało, Prejas. Wszyscy czują się o wiele lepiej.
To wszystko dzięki tobie, kolego. Gdybyś nie dodawał mi energii tymi wygibasami, nic by mi nie wyszło.
To był strzał w dziesiątkę. Wielkie dzięki, Marucho.
Tak, dziękujemy. Było super.
I tak chciałabym mieć ten przepis.
Czuję się o niebo lepiej.
<laughs>
Jesteś naprawdę super!
E tam. Dobra. Macie kilka ostatnich. Dzięki, Prejas. Wiem, że mój taniec był dla ciebie inspiracją, ale to ty gotowałeś i udało ci się poprawić wszystkim humor.
Nie ma za co! <laughs> Wiesz, że zrobiłbym wszystko dla ciebie i reszty.
Tak się cieszę, że jesteśmy drużyną. Po prostu chciałem, żebyś to wiedział, Prejas.
<laughs> No co ty? Jeszcze się zawstydzę, jak to będziesz powtarzał. To ja powinienem dziękować tobie, że wziąłeś takiego włóczęgę jak ja.
Przy okazji pokażesz mi, jak się robi to całe takoyaki? Coś mi się wydaje, że musiałem przysnąć, gdy to leciało.
Nie ma sprawy. Chyba to nagrałem.
Super! Możemy teraz obejrzeć. Chcesz potem zobaczyć zawody szachowe?
O, żartujesz sobie? No jasne, że tak!
Idę zrobić popcorn!
Są taką dobraną parą, nie sądzicie?
Tak, to prawda.
Tworzą zgraną drużynę.
Ej, słuchajcie! Macie chwilkę?
Jasne, co jest?
Dużo o tym wszystkim myślałem. Powinniśmy popytać o moc nieskończoności przez internet.
Myślałem, że już ci to wyjaśniłem. Jeśli to zrobimy, istnieje ryzyko, że wróg dowie się, co planujemy.
To zbyt ryzykowne.
Zgadzam się z Runo.
A mi się ten pomysł podoba.
Że co?
Wszyscy dobrze wiemy, że nawet jeśli chcemy utrzymać wszystko w tajemnicy, wciąż mogą być jakieś przecieki. Więc zgadzam się, że powinniśmy przejść do ataku.
Tak.
Próbowaliśmy już wszystkiego. Złapmy byka za rogi i zobaczmy, co się stanie.
A więc kto jest z nami?
My jesteśmy! To jest to! Mogę już wysłać wiadomość od Dana. Jakieś wątpliwości?
W życiu!
Jeśli ktoś nam odpisze, to może być przecież jakaś pułapka, prawda?
Ryzyko to moje drugie imię.
Jasne. Ryzyk fizyk. Ja zawsze to powtarzam.
Ładuję! Wysyłam wiadomość!
Szukam informacji o mocy nieskończoności. Jeśli ktoś coś wie, proszę o kontakt. Na razie!
Hej, chodźcie tutaj! Dostaliśmy odpowiedź na wiadomość Dana.
Ciekawe skąd?
Niemcy?
Zgadza się. Jeśli potrzebujesz informacji o mocy nieskończoności, przyjedź do Niemiec. Porozmawiamy twarzą w twarz.
Pamiętajcie, co mówiła Alice, to może być pułapka.
Nie możemy tego zignorować. Nie martwcie się. Trzeba będzie po prostu uważać.
Dokładnie.
Hej, hej! Pluję w twarz niebezpieczeństwu! Niech ja ich dorwę!
A więc ruszajmy wreszcie w drogę. Czy zdążymy też na Oktoberfest?
Tylko jedno pytanko. Jaka jest tam pogoda o tej porze roku?
Nie wiem, ubierz się na cebulkę. Dobra, zróbmy to!
Jasne! Czy w Niemczech mają papier?
Czy my lecimy właśnie tam? Niech mnie ktoś uszczypnie.
Niesamowite! To prawdziwy zamek!
Myślałam, że to dom Marucho jest fajny, ale ten zamek jest ekstra.
W tym zamczysku pewnie hula wiatr w zimie. Ogrzanie go musi kosztować fortunę.
Nie żartuj, Preyas. Będziemy mieć własny basen.
Ha, popatrzcie na te niesamowite wrota! Czy ktoś znalazł już może dzwonek? O! Co? Otwierają się automatycznie?
O tak, jak w supermarkecie.
Rety, ja nigdy jeszcze nie widziałam prawdziwej zbroi, a tu jest ich tyle!
Coś mi się wydaje, że właściciel tego zamku ma całkiem sporą kolekcję.
Twoja kolekcja znaczków jest dużo fajniejsza niż ta góra złomu.
Witam, wojownicy. Dziękuję, że przybyliście z tak daleka. Proszę, czujcie się tu jak w domu.
Czy to ty nas wezwałeś?
Zgadza się. Proszę, wybaczcie, że moja wiadomość była tak tajemnicza. Nazywam się Klaus von Herzen. Miło mi was poznać.
Czy ty jesteś tym Klausem, który ma drugie miejsce w światowym rankingu?
Jestem zaszczycony, że mnie znacie, a ty jesteś pewnie Marucho. Twoim Bakuganem jest Preyas, który pochodzi z domeny Aquosa.
A? Skąd ty to wszystko możesz wiedzieć?
Ciekawe. Zbadałeś sprawę, tylko zastanawiam się po co.
Jeśli mam być szczery, już od jakiegoś czasu miałem wielką ochotę z kimś powalczyć.
A? Przejechaliśmy pół świata po to, żeby walczyć? A więc kłamałeś, mówiąc, że wiesz coś o mocy nieskończoności?
Jak mogłeś? Dżentelmen nigdy by tak nie postąpił.
Jesteście w błędzie. Jestem dżentelmenem i z pewnością dotrzymam obietnicy. Pod warunkiem, że uda wam się ze mną wygrać.
Nie martw się, pokonam cię bez problemu.
Poczekaj, Dan, dzisiaj moja kolej.
Ale Marucho!
Ja znam tego gościa. Jego ulubionym Bakuganem jest Syrenoid, która pochodzi z domeny Aquosa zupełnie jak Preyas. Chcę zobaczyć, co będzie, gdy Preyas i ja z nimi zagramy.
Jesteś tego pewien?
Jak jeszcze niczego. Połkniemy ich oboje na śniadanie.
No jasne! Damy im zaraz popalić i w ogóle!
Pewnie.
<laughs> Patrzcie na to.
Jaki sprzęt! O nie! On też jest w drużynie wstrętnego maskarada!
To znaczy, że Bakugan przegranego zostanie wysłany do wymiaru zagłady!
Zakładam, że nie zamierzasz wycofać się z pojedynku.
Za nic na świecie tego nie ominę! Pole bitwy!
Pole bitwy!
Karta otwarcia, start!
Karta otwarcia start!
Bakugan, bitwa! Daj mu popalić, przyjacielu! Limulus, start!
<laughs> To raczej ostrożny ruch. Sprawdzasz teren, prawda? Coś mi się wydaje, że teraz mój ruch. Bakugan bitwa! Skorpion start!
Przewaga Skorpiona 30 punktów.
O, proszę, wyślij mnie tam wreszcie! Pokażę temu arogantowi, gdzie jego miejsce! O, proszę, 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 proszę!
No dobra, Preyas, idź i daj czadu! Bakugan, bitwa!
Iha!
Preyas, start!
O, tak, mały! Słyszałem, że bardzo chcesz mnie poznać. Cóż, zasmakujesz teraz tego. Zmiana domeny! Subtera! Przepraszam, że przeszkodzę. Ale czy ktoś zamawiał niezłe lanie?
Preyas przechodzi zmianę domeny.
A więc to jest właśnie zmiana domeny, o której słyszałem? Ciekawe.
Tylko patrz! Karta supermocy, aktywacja! Skrzyżowanie Akwosa i Subtery!
O rety, to jest to, o co mi chodziło! Czy czujecie tę moc?
Poziom mocy Preyasa 400 punktów.
Zmiotę cię z powierzchni ziemi jednym uderzeniem!
<laughs> Na to nie mogę pozwolić, bo musiałbym powiedzieć wam o mocy nieskończoności. Karta otwarcia start! Kozioł ofiarny!
O, Marucho!
Co to jest kozioł ofiarny?
Ha, to całkiem proste. Dzięki tej karcie gracz, który pierwszy wystawił Bakugana, może zdecydować, czy walka ma się skończyć, czy nie.
Niezły żart!
A więc jak będzie? Gramy jeszcze czy nie?
Wiesz, szczerze mówiąc, ten pojedynek był tak przeraźliwie nudny, że chyba wolę go jednak przerwać. A więc czas na odwrót, Skorpionie.
Walka skończona.
On ucieka! Ten koleś to tchórz! Patrzcie! Zaraz się schowa! Dobre!
Że co niby? Myślicie, że to ja uciekam od was? Nie zamierzam przejmować się jakimś dzieciakiem i tym jego szalonym błaznem.
Szalonym błaznem? A ty jesteś szalonym burżujem!
Wydaje mi się, że wiecie, gdzie jest wyjście.
Oż ty!
Nigdzie nie idziemy, to jeszcze nie koniec pojedynku!
Karta otwarcia start! Bakugan bitwa! Syrenoid start!
Miło mi cię poznać, dzieciaku.
Wow! Ona jest super!
Ha, bardzo się cieszę, że ci się podoba. Ale jej śliczna twarz to nie wszystko. Karta supermocy, aktywacja! Imitacja wody!
Co to ma być?
O, uważaj, Preyas! Karta otwarcia, start! O nie!
O co chodzi?
Coś jest nie tak, moja karta otwarcia nie działa.
Oczywiście, że nie, biedny, zagubiony Marucho. Syrenoid może pojawić się gdziekolwiek chce. A poza tym może zmienić kartę w wodę i sprawić, żeby była bezużyteczna.
Co?
O nie! Limulus!
Chodź do mnie, mój mały przyjacielu.
O nie!
Ona jest piękna, ale zabójcza!
To chyba brzmiało tak. Nie ma róży bez kolców.
Nie ujdzie ci to na sucho! Bakugan, bitwa! Żółwoid, start!
Bakugan bitwa! Szpon start!
Zostaw to mnie, przyjacielu! Zaraz się zemszczę! A to specjalnie dla Limulusa!
Bakugan, bitwa! Preyas, start!
Zmiana domeny! Darkus! Bój się!
A więc tym razem Darkus. Nigdy nie przestaniesz mnie zadziwiać.
O, ja jeszcze nie skończyłem! Karta supermocy, aktywacja! Więź Darkusa z Akwosem!
Wzrost mocy Preyasa o 100 punktów.
Zjadłbym teraz konia z kopytami, ale chyba zjem jednak jakiegoś kraba.
Karta otwarcia start! Biohazard aktywacja!
Co jest grane? Zaczynam chyba tracić moc!
Tak naprawdę twoja transformacja została odwrócona!
Więź Darkusa z Akwosem anulowana. Poziom mocy Bakuganów 300 punktów każdy.
<laughs> Nie cierpię takiej gry!
Zna nasze sztuczki i wykorzystuje je przeciwko nam. Ten Klaus to trudny przeciwnik.
<laughs> Bakugan bitwa! Skorpion start!
Karta otwarcia, start! Karta supermocy, aktywacja! Wodne tornado!
Poziom mocy Żółwoida 530 punktów.
Teraz moja kolej! Karta supermocy aktywacja! Władca głębi!
Poziom mocy Skorpiona 550 punktów.
Żółwoid, nie!
Wystaw mnie szybko!
Dobra, jasne. Karta otwarcia, start! Bakugan, bitwa! Prejazd, start!
No dobra, czas wskopać komuś! O.
Jeśli pozwolę ci teraz walczyć, to jest duże ryzyko, że ty...
Proszę, nie myśl teraz o tym.
Ale...
Posłuchaj mnie dobrze, Marucho. Podziwiam cię za to, że jesteś tak wytrwały, ale również za to, że tak się o mnie martwisz.
Że jestem silny i martwię się?
Dokładnie. Żeby się o kogoś martwić, trzeba być silnym. Musisz być silny, żeby pomścić tych, którzy zostali pokonani.
Masz rację, Preyas. Jeśli teraz się wycofam, ich poświęcenie okaże się daremne. Nie wiem, co bym zrobił bez ciebie, Preyas. A teraz do roboty.
To właśnie chciałem od ciebie usłyszeć. Dobra, zaraz pokażę ci, kto tu rządzi.
Chociaż twoje słowa naprawdę mnie wzruszyły, czas już na danie główne. Czas ich wykończyć, Syrenoid.
Jasne.
Bakugan, bitwa!
Stęskniłaś się?
Syrenoid, start! A teraz może masz ochotę nam zaśpiewać?
Mam coś specjalnie dla ciebie.
Ha?
To jest karta supermocy Śpiew Muzy. Kiedy tylko przeciwnik usłyszy jej piękny, ale zabójczy głos, jest zgubiony. Ten Bakugan zaraz wyląduje w wymiarze zagłady.
W wymiarze zagłady?
Hej, co jest? Co się ze mną dzieje?
<laughs> Jesteś teraz więźniem pieśni Syrenoid.
Ten głos! W żaden sposób nie mogę mu się oprzeć.
Preyas, nie poddawaj się, inaczej zginiesz!
Twoja porażka jest już przesądzona.
Chodź, Preyas, chodź do mnie. Nie obawiaj się wody.
Ale nie minęła jeszcze godzina od obiadu!
O nie!
Jak tylko postawił nogę w wodzie, już nie ma powrotu. Jego los jest przesądzony.
Nie! Preyas, czekaj!
Nie mogę się powstrzymać! Nic nie mogę zrobić!
Musisz walczyć! Preyas!
<laughs> A więc już po wszystkim. Najwyraźniej jestem zwycięzcą, przykro mi.
Marucho! Preyas, jak to się w ogóle mogło stać?
Posłuchaj, Marucho. Podziwiam cię za to, że jesteś tak wytrwały, ale również za to, że się tak o mnie martwisz. Żeby się martwić o kogoś, trzeba być silnym. I musisz być silny, żeby pomścić tych, którzy zostali pokonani.
Preyasa już nie ma. Naprawdę go nie ma.
Prejas!
Niestety, coś mi się wydaje, że już nigdy się nie spotkacie.
Oddaj mi Prejasa! Proszę, błagam cię! Zrobię wszystko, tylko oddaj mi mojego Bakugana! Nikt na całym świecie nie będzie w stanie go zastąpić! Tak dobrze się rozumiemy. Troszczymy się o siebie. A więc proszę.
Przepraszam, ale nie mogę tego zrobić. Twój Bakugan został wysłany do wymiaru zagłady. Jeśli chcesz na kogoś zwalić winę, to obwiń własną słabość. Miłego dnia wszystkim.
Oddaj mi Prejasa!
Czekaj!
O! Stójcie!
Portal się zamknął, a oni zniknęli.
Tylko pytanie, gdzie?
Co? Co to jest za miejsce? O nie! Nie mogę się ruszyć!
Tutaj Runo! W następnym odcinku Młodych Wojowników Bakugan Marucho i ja wylądujemy w jakimś starym pałacu. A co to w ogóle jest za miejsce? Wtedy Maskarad wyśle Julio, żeby wyzwał nas na pojedynek. Przestań już, Marucho! Nie chce mi się słuchać, że on jest ekspertem od chaosu. Nie martw się, pomszczę Prejasa dla ciebie, Marucho. A więc walka! A ty co tutaj robisz, Dan? Dobra, Tigrero, musimy coś tutaj komuś udowodnić. Bakugan bitwa! Ha! Do zobaczenia!